W tym odcinku pokażę Ci, jak zainstalować darmowe narzędzie, dzięki któremu będziesz mógł samodzielnie modelować relacyjne bazy danych. Korzystanie z tego narzędzia ustrzeże Cię przed wieloma problemami, o których wiele osób nie ma pojęcia. Puk, puk! Dzień dobry, z tej strony Darek i witam na kanale Nieinformatyk, gdzie dzielę się z Tobą w prosty i zrozumiały sposób sprawdzoną wiedzą i konkretnymi umiejętnościami, które pozwolą Ci z powodzeniem budować karierę programisty relacyjnych baz danych Oracle. W jednym z poprzednich odcinków, gdzie pokazywałem 6 kroków, jakie należy wykonać, żeby zbudować bazę danych, wspominałem o takim narzędziu jak sql Data Modeler. SQL Data Modeler jest to narzędzie, dzięki któremu jesteśmy w stanie w graficzny sposób przedstawić strukturę danych w bazie. Zanim pokażę Ci, skąd pobrać te narzędzie i jak je zainstalować na Twoim komputerze, dosłownie 2 minuty wstępu, żebyś miał szerszy punkt widzenia i kontekst tego, dlaczego w ogóle zajmujemy się tym narzędziem, po co je instalujemy i po co jest nam potrzebne. No wiadomo, że w bazie danych przechowujemy dane. I teraz wyobraź sobie prostą sytuację, że masz w bazie danych dane o klientach, o produktach, może o sklepach, może o adresach, gdzie znajdują się te sklepy. No i teraz, kiedy byś chciał przedstawić, czy to przełożonemu, czy innemu programiście, czy nawet laikowi schemat bazy danych, no to dużym utrudnieniem byłoby dla Ciebie to, żeby pokazać komuś zbiór poleceń create table, czyli poleceń tworzących tabelę. Dużo wygodniej i dużo przejrzyściej jest, kiedy jesteśmy w stanie spojrzeć na bazę danych z perspektywy graficznej, czyli z perspektywy kilku kwadracików i kreseczek, które coś tam mogą znaczyć, zaraz będziemy o tym mówić. Natomiast w ten sposób jesteśmy w stanie z góry spojrzeć na całą strukturę, a tym samym daje to nam wiele korzyści. I teraz SQL Data Modeler jest narzędziem, które pozwala nam zamodelować bazę danych, inaczej przedstawić strukturę danych w bazie za pomocą graficznych takich rysunków. Tam na tablicy narysowałem dla Ciebie taki prosty przykład, gdzie mamy kilka kwadracików symbolizujących tabelę. Między tymi tabelami są kreseczki i teraz te kreseczki mogą przejmować różną postać. To może być pojedyncza kreska, to może być jakaś tam kurza łapka, to może być podwójna kreska, kreska przerywana i one wszystkie mają oczywiście jakieś znaczenie. W zależności od tego, w jakiej notacji, to się nazywa notacja, w jakiej notacji będziemy modelować, to te kreseczki mogą inaczej wyglądać, mogą to nie być kwadraty, a mogą być romby albo kółka. Natomiast podstawowa rzecz, jaką należy wiedzieć, to tylko to, że te kreski mają pewne znaczenie, na przykład to, czy powiązanie między tabelami jest obowiązkowe, czy nie. Czy między jedną tabelą a drugą występuje relacja 1 do wielu, czyli na przykład 1 do n, czy 1 do 1. Na przykład klient może kupić wiele produktów, albo klient może zrobić zakupy w wielu sklepach, stąd 1 do n. Ale sklep może już mieć tylko jeden adres, stąd relacja 1 do 1. I to tyle absolutnych podstaw, jeśli chodzi o modelowanie. Zabieramy się do instalacji SQL Data Modelera.
By zainstalować SQL Data Modeler, wystarczy, że w Google wpiszemy takie hasło SQL Data Modeler Download. Widzimy, że już nam Google podpowiada. Wchodzimy na stronę oracle.com. Musimy zaakceptować pliki cookie, to nie jest żadna nowość. No i tu musimy wybrać wersję oprogramowania. No ponieważ ja mam komputer 64-bitowy Windows, no to wybieram taką opcję. Z JDK dla bezpieczeństwa możesz to pobrać, żeby się jakby się okazało, że tego nie masz zainstalowanego komponentu, no to żebyś nie musiał go oddzielnie instalować. Klikamy Download. Oczywiście akceptujemy warunki i pobieramy. W tym momencie pojawiła się nam strona, żeby się zalogować. Wpisuję maila, teraz hasło. Po podaniu danych do zalogowania plik został pobrany na mój komputer. Pliku w ogóle nie trzeba instalować, bo jest już tak naprawdę gotowy do użytku. Możemy go przenieść z folderu. Ja go przeniosę tutaj na swój dysk C. Gdy zajrzymy do tego folderu, znajdziemy plik wykonawczy data modeler exe. Możemy go przypiąć do paska Start, żeby było wygodniej z niego korzystać. Klikamy i widzimy, że uruchamia się narzędzie. Jak mówiłem, instalacja jest prosta, ponieważ nie trzeba jej tak naprawdę nawet instalować, wystarczy pobrać plik. No i znajdujemy się na stronie głównej narzędzia. Jeśli będziesz chciał już samemu zacząć modelowanie bez oczekiwania na dedykowany odcinek z mojej strony, to wystarczy, że w przypadku modelu relacyjnego klikniesz New Relational Model. Teraz możesz już tworzyć tabelki. Wystarczy, że wybierzesz tutaj tabelkę. Niech będzie to tabela 1, tabela 2. Jak widzimy, wszystko działa. Tutaj masz podgląd Twojego modelu. Oczywiście możemy go zbliżać i oddalać, no ale to temat na zupełnie oddzielny odcinek.
Jeśli ten temat Cię zainteresował, chciałbyś dowiedzieć się więcej z jednego źródła po to, żeby nie musieć samemu tego szukać w kilku książkach, blogach czy innych zasobach internetowych, to zachęcam Cię do zapisania się na newsletter na stronie nieinformatyk.pl, ponieważ wkrótce uruchomię promocyjne zapisy na kurs, gdzie m.in. temat projektowania i modelowania jest omówiony bardzo, ale to bardzo szczegółowo. Dzień doberek. O, zegarka nie mam, ale dobra.
Odblokowywaczka. O, ale spoko to jest. O, jakie fajne.
No to zaczynamy nagrywanko.